Wiecie, dlaczego nasi przodkowie oddawali życie za nasz kraj? Dlatego, że nie chcieli, aby siły zewnętrzne mogły narzucić pierwszeństwo swoich praw nad prawami, które oni sami w Polsce mogli stanowić. No i przecież właśnie tego dotyczyła nasza ośmioletnia walka o wymiar sprawiedliwości w Polsce. Oligarchia brukselska z Niemcami chciała narzucić pierwszeństwo praw, które przychodzą stamtąd, nad prawami polskimi. Polska zawsze dla nich była dobrym miejscem do eksploatacji zasobów i owoców naszej pracy. I dlatego tak ich rozsierdził wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który potwierdził zresztą coś, co jest oczywiste, zapis z polskiej konstytucji, konkretnie artykułu 8, który mówi: Konstytucja Rzeczpospolitej jest najwyższym prawem polskim. To znaczy to, co my tutaj ustanowiliśmy, a nie to, co oni sobie wymyślą, jest najwyższym polskim prawem. A wczoraj rzecznik Europejskiego Trybunału stwierdził, że w Polsce tak nie będzie i będzie tutaj obowiązywała u nas zasada pierwszeństwa prawa, które oni ustanowią, a nie tego, które mamy w Polsce. I stosunek polskich polityków do tej sprawy powinien być pytaniem najważniejszym tej kampanii, bo to jest mniej więcej tak samo, jakby zapytać, czy ty, polityku, uważasz, że obywatele twojego kraju to są ludzie bez własnej godności, gorszej kultury, że nie potrafią sami stanowić sobie praw, tak jak inne państwa Unii Europejskiej, tylko ktoś z zewnątrz musi im wszystko pisać i mówić, co właściwie oni mają robić. I politycy obecnej koalicji rządowej od Tuska pieją z zachwytu, że Polska teraz nie będzie miała pierwszeństwa własnej konstytucji, tylko pierwszeństwo to będzie miało to, co będzie przychodziło z zewnątrz. Czy to nie powinno ci zapalić pewnej lampki? Czy ty naprawdę uważasz, że Polacy reprezentują gorszą kulturę? A jeżeli ktoś ma jeszcze wątpliwości, to polecam moją dyskusję z ekspertem Komisji Europejskiej w tej właśnie sprawie. Nie istnieje żadna uniwersalna zasada pierwszeństwa prawa Unii Europejskiej. I wiecie o tym dobrze, że nie ma jej w traktatach. A jak jest, to bardzo proszę ją pokazać. Ale za to jest tam inna zasada. Jest tam zasada przyznania. Pozwólcie, że wszystkim przypomnę na tej sali. Mianowicie jest to artykuł 5 traktatu, który mówi, po pierwsze, przeczytam, granice kompetencji Unii wyznacza zasada przyznania. Zgodnie z zasadą przyznania Unia działa wyłącznie w granicach kompetencji przyznanych jej przez państwa członkowskie. Wszelkie kompetencje nieprzyznane Unii w traktatach należą do państw członkowskich. Co tu jest niejasne, pytam. Co tu jest niejasne? Co więcej, Unia Europejska nie posiada uprawnień do określania własnych kompetencji. Więc to państwa członkowskie mają wyłączną kompetencję w tym zakresie. Zasadę pierwszeństwa prawa Unii Europejskiej wymyślili sobie sędziowie w TSUE w orzecznictwie. Jednak po pierwsze, nie można prawem wtórnym zastąpić prawa pierwotnego. Jeżeli pan jest specjalistą, to rozumiem, pan o tym wie. A po drugie, jeżeli orzeczenia są sprzeczne z traktatem, to mam nadzieję, że wszyscy państwo tutaj rozumieją, że żyjemy w demokracji, a nie w sędziokracji. Dziękuję.
Nie ma explicite zapisanej zasady pierwotności i prymatu ustawodawstwa unijnego w traktatach. Rozumowanie prawne jest bardziej złożone.
To nie jest tak, że tylko wywodzimy zasady prawne z zasad zapisanych na papierze. Wywodzimy takie zasady również z zasad bardziej abstrakcyjnych. To, że coś nie zostało zapisane w traktacie, wcale nie oznacza, że ta zasada nie ma charakteru zasady prawnej. To zostało w latach 60. Stwierdzone przez Trybunał Sprawiedliwości i pozostało, te zasady pozostały od tego czasu. Polska to przyjęła w ramach acquis communautaire, dorobku wspólnotowego, kiedy przystępując do Unii. Dlatego też nie ma tutaj powodu, by to kwestionować. Demokracja, bardzo dobrze, ale nawet w demokracji trzeba przestrzegać tych zasad konstytucyjnych, które są takim rusztowaniem bezpieczeństwa, bo inaczej jesteśmy zagrożeni tyranią większości kosztem mniejszości, co może zagrozić mniejszościom.